Siema, zapraszam Cię już na drugą część Dymów z Ome. Zaczynajmy!
Chłop zrobił mrówkę jada. Brawo G G, widzowie. Dobra, brawo ziomuś. Wesołego Sylwestra, trzymaj się i, i powodzenia dalej w streamowaniu. Trzymaj się, yo!
go boosting kropka p l. Graj i zarabiaj jednocześnie. Wybierz interesujący Cię serwer, zaakceptuj ofertę i graj. Za zarobione kredyty możesz wypłacać skiny na swoje konto Steam. go boosting kropka p l. Zapraszamy do wspólnego zarabiania.
Za grubo, widzowie, za grubo. Kończę tego streama po tym. <laughs> Nie mogę. Na pewno będziesz na szocie.
Dobra, a więc jesteśmy już po tym wszystkim. Niestety dostałem bana i jest bardzo mi przykro, ale wy się nie przejmujcie, bo macie giveaway na dwadzieścia złotych Paysafe Carda. Wystarczy, że zaobserwujecie mojego montażystę, mnie i napiszecie hashtag gotowe i zostawicie łapeczkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. I to tyle, zgłaszajcie się do impostora i widzimy się już w środę. Elo.